Witam Państwa na naszym kanale Żyj Zdrowo. Będziemy poruszać tu tematy dotyczące zdrowego stylu życia, tego, jak możemy wpłynąć na nasz dobrostan, na nasz organizm, na naszą energię. Poruszymy tematy dotyczące zdrowej diety, ale diety takiej, z którą można się zaprzyjaźnić, z którą możemy na co dzień być za pan brat. Będziemy poruszać tematy dotyczące snu, dotyczące naszych relacji, gdyż one również mają wpływ na nasze zdrowie. Nie zapomnijmy o najważniejszym, czyli o ruchu, który jest bardzo ważny w funkcjonowaniu naszego organizmu oraz dostarczeniu nam odpowiedniej energii. Mamy jesień, więc warto pochylić się nad tematem odporności. Rozpoczął się rok akademicki, niedawno również rok szkolny, dlatego wszyscy jesteśmy zabiegani, zarówno dzieci, jak i rodzice. Warto zastanowić się, po pierwsze, nad zdrową dietą, która dostarczy nam odpowiedniej ilości witamin i minerałów. Nad ruchem, który również wzmacnia naszą odporność. Nad zdrowym snem i po czwarte, nad odpowiednią suplementacją. Wracając do naszej diety, warto jesienią pamiętać o niektórych produktach, które wspomogą nasz organizm w walce z bakteriami. Jednym z nich jest imbir, kiszonki, orzechy włoskie i miód. Imbir ma bardzo wiele właściwości. Jest on przeciwzapalny, przeciwbakteryjny, przeciwwirusowy, działa również rozgrzewająco. Dlatego wspomaga nasz organizm w walce ze stanami bakteryjnymi i wirusowymi. Jako ciekawostka mogę powiedzieć Państwu, że również jest bardzo dobry przy bólach stawów i mięśni. Jest też cudownym antyoksydantem. Innym produktem, który warto mieć w swojej kuchni, są kiszonki. Zarówno kapusta kiszona, ogórki działają cudownie na naszą florę bakteryjną dzięki kwasowi mlekowemu, wzmacniają naszą odporność. Kiszonki możemy również sporządzić z marchewki, z rzodkiewki czy z kalafiora. Jeżeli chodzi o orzechy włoskie, są one bardzo bogate w kwasy omega-3. No i oczywiście miód, który jest naturalnym antybiotykiem, który łagodzi nasz ból gardła. Dlatego warto też również mieć go w swojej kuchni, szczególnie o tej porze roku. Podsumowując, pamiętajmy w tym okresie jesienno-zimowym o odpowiedniej diecie, o odpowiedniej długości snu, o ruchu oraz o suplementach, które są niezbędne, zwłaszcza o witaminie D3. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.